Dzień dobry, dzień dobry. W piąteczek, piątunio. Nad rzeczką. Opodal krzaczka, nie ma kaczuszek. Schowała się kaczka dziwaczka. Proszę bardzo. Rzeczka piękna, opadła. Brzeg wysoki. Wyłoniła. No, proszę bardzo. Można oglądać. No, bez ma piękne pączki. Bajka, nie schodzimy tam. Nie chodź tam. Nie chodź tam, Bajka. Bajeczka oczywiście jest ze mną. No. Wiaterek wieje. Powiem wam tak. Chłodny wiaterek wieje, ale jest godzina prawie trzynasta, ale słoneczko mnie świeci, w plecy grzeje. Bardzo. Ale wiaterek chłodny wieje. Także, kochani, jestem nad rzeczką w południe, w piąteczek. O kurde. Trzeba to utrwalić, bo to jest mój urlop. No, mogę se chodzić. No nie tak za bardzo mogę se chodzić, bo babcia mi nie daje i, i mnie tak umęczy, że później też mnie nogi bolą i nie chce mi się chodzić, ale póki mnie nie bolą, to chodzę. Kochani, życzę wam miłego dzionka, przepięknej wiosny, dobrego zdrówka, pięknej pogody. I nie tylko na zewnątrz, ale i w waszych serduchach też. To tyle ode mnie. Do zobaczenia wkrótce.